Cześć! Jak widać, piękny czas wakacji już się skończył. Uczniowie wracają do szkół, a za chwilę skończy się też lato. Nadchodzi jesień i warto się do niej porządnie przygotować. Ty lepiej kup sobie dobrą kurtkę, ale zadbaj też o swój samochód. Pożegnaj brud w środku.
Poznaj dywaniki EVA od Omevo.
Tak wcale nie musi być. Dywaniki są wykonane z materiału E V A. To lekki, odporny na ścieranie polimer. Taki sam, z jakiego stworzone są na przykład kroksy. Dzięki temu, że polimerowe komórki skutecznie zatrzymują ciecz, gdy wyjmujesz brudny dywanik z samochodu,
Brud pozostaje w komórkach. Podczas mycia na myjni bezdotykowej sam zobaczysz, jak łatwo jest usunąć brud. Dywaniki EVA od Omevo
są łatwe w czyszczeniu, lekkie, bezwonne i dobrze wyglądają. Dywaniki pokrywają całą podłogę Twojego samochodu. Dzięki temu naprawdę łatwo jest dbać o czystość we wnętrzu Twojego auta, niezależnie od marki i modelu. Teraz możesz kupić je na stronie ewa dywaniki kropka p l z kodem SPIDERS. Dywaniki są dostępne w różnych wzorach i kolorach. Możesz dobrać sobie kolor dywanika, kolor obszycia, tak żeby pasowało do Twojego samochodu i Twojego gustu. Dzięki niemu jest to pięć procent taniej, ale ten kod łączy się z innymi promocjami. Łącznie możesz zaoszczędzić do dwudziestu pięciu procent.